Ukraińskie ludobójstwo. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na Kresy napadli Sowieci i nastąpił czwarty rozbiór Polski. Oto jak opisuje ten dzień Wanda Pasierbińska w pracy Od Ruska do Germańca. Rozpoczęła się straszna wojna. W rowie przeciwlotniczym słychać szept modlitw, płacz dzieci, widać przerażone spojrzenia. Nagle ziemia zachwiała się w posadach. Syreny znowu wyją. Pierwszym kategorycznym zarządzeniem sowieckich władz było zdjęcie krzyży w szkole i zakaz odmawiania modlitwy. No a potem aresztowania, więzienia, gwałty, wywózki na Sybir, Katyń i inne sowieckie zbrodnie. Z entuzjazmem witali napastników kwiatami Ukraińcy, Żydzi i Białorusini. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Sowieci wbijali w Polsce nóż w plecy, drugi nóż wbijali Polakom Ukraińcy, bowiem tego samego dnia, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zaczęła się na masową skalę straszliwa rzeź Polaków dokonywana przez organizację ukraińskich nacjonalistów. I to jest początek ukraińskiego ludobójstwa. Pierwszą zaatakowaną wsią była wieś Sławetyn w województwie tarnopolskim. I od Sławetyna zaczynają się masowe mordy. Oto jak opisuje ten dzień polski rządca z dworu w Szumlanach Jan Serafin. Ukraińcy zamordowali w Sławetynie miejscową nauczycielkę, panią Zdebową z domu Małaczyńską. Mordowali ją w sposób wyrafinowany. Egzekucja trwała od zmroku do świtu. Powodem mordu był fakt, że Zdebowa była Polką. A Anna Kozieł ze Sławetyna dodaje: Ukrainiec przyleciał i wbił mi widły w tył głowy. Upadłam i już byłam jak nieżywa. Mama krzyczała, a potem upadła obok. To był początek ludobójstwa. Tego samego dnia, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zostało zaatakowanych i wymordowanych w województwie tarnopolskim w trzech powiatach Podhajce, Brzeżany i Buczach około dziesięć tysięcy Polaków. Ofiarami padło ponad trzydzieści wiosek poza Sławetynem, Szumlany, Potutory, Boków, Koniuchy koło Brzeżna, Dryszczów, Żuków, Jakubowce, Gaik i wiele innych. To była pierwsza fala mordów. Przeniosła się ona na północ i w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ogarnęła Wołyń. Rzeź Wołynia w drugiej fazie trwała niemal rok, a szczytowym dniem ukraińskiego ludobójstwa była niedziela jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Polacy znajdowali się wówczas w świątyniach, duchowni odprawiali msze święte. W tym dniu bandy ukraińskich nazifaszystów zaatakowały przy pomocy noży, siekier, wideł, pił, kos i innych narzędzi zbrodni dziewięćdziesiąt dziewięć miejscowości. Ukraińskie formacje wojskowe i polityczne, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińska Powstańcza Armia współpracowały z trzecią Rzeszą i z Hitlerem, a przywódcy bandytów Bandera, Szuchewycz, Łebed i inni byli agentami niemieckiego wywiadu. Dlatego z taką łatwością dokonywali mordów. Wzorowali się na Hitlerze. Rzeka krwi lała się z północy na południe i zachód regionu. Ukraińcy wymordowali na Wołyniu około sześćdziesięciu tysięcy Polaków. Ale to nie był koniec rzezi. Trwała ona nadal. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku ponownie wróciła do województwa tarnopolskiego. Pierwszą napadniętą wsią w tym województwie była Huta Pieniacka. Została w pień spalona, a Polaków ukraińscy bandyci z dywizji S S Galizien i oddziałów U P A zapędzili do stodół, tam wymordowali i spalili. Trzecia fala zbrodni trwała do końca wojny, czyli do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a nawet do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy bandy U P A opanowały Bieszczady. W sumie Ukraińcy wymordowali w siedmiu województwach drugiej R P tarnopolskim, wołyńskim, lwowskim, stanisławowskim i po części województwie lubelskim, poleskim i krakowskim około dwustu tysięcy Polaków. Do dziś świadkowie tej straszliwej zbrodni nie mogą się uwolnić od jej najokrutniejszych obrazów, kiedy ich krewnym, ojcom, braciom, matkom, synom, córkom i wnukom ukraińscy żołnierze odrąbywali głowy, wydłubywali oczy i odcinali kobietom piersi. A oto jakie mordercy głosili hasła. Michał Kołodziński, dowódca Siczy Karpackiej, członek O U N.
Wobec wrogiego elementu należy się wykazać takim okrucieństwem, by dziesiąte pokolenie nie patrzyło w stronę Ukrainy.
Dekalog ukraińskiego nacjonalisty.
Nie zawahasz się spełnić największej zbrodni, kiedy tego wymaga dobro sprawy.
Dmytro Kłaczkiwski, dowódca U P A Północ.
Powinniście przeprowadzić wielką akcję likwidacji polskiego elementu. Leśne wsie oraz wioski położone obok leśnych masywów powinny zniknąć z powierzchni ziemi.
Roman Szuchewycz, naczelny dowódca Ukraińskiej Powstańczej Armii.
Należy przyspieszyć likwidację Polaków, pień wyciąć, czysto polskie wsie palić. Walkę prowadzimy bez pardonu, kto nie jest Ukraińcem, temu śmierć.
Jeden z bandytów Iryny Łysyj.
Przeprowadziłem akcję we wsiach Wola Ostrowiecka i Ostrówki. Zlikwidowałem wszystkich Polaków od małego do starego. dziewięćset sześćdziesiąt siedem osób, w tym czterysta sześćdziesiąt sześć dzieci do lat czternastu. Wszystkie budynki spaliłem, mienie i chudobę zabrałem dla potrzeb kurenia.
Tego strasznego mordu dokonano pod hasłami
Śmierć jednego Lacha to metr wolnej Ukrainy.
Doradca władyki Szeptyckiego, przywódca unickiej cerkwi Stefan Juryk już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wołał:
Kto w Boga wierzy, idź przeciw Lachom pijawkom, rżnąć i mordować Lachów.
Nic dziwnego, że w czasie ludobójstwa popi stanęli po stronie morderców, a nieraz i sami stawali na czele band. Grecko-katolicki pop Walnicki ze wsi Jezierzany nakazywał w cerkwi.
Gdyby krew polska płynęła rzekami, a łzy potokami, nie zważcie na to, oczyszczając naszą ukraińską ziemię.
Z pewnością także strofy ukraińskiego poety Szewczenki przyczyniły się do tego rozlewu krwi. Szewczenko pisał:
Syny moje, syny moje, czemu wy maleńcy, czemu Lacha wy nie rżniecie? Będziemy rżnąć, tatku.
Dziś mordercy Polaków, Bandera, Szuchewycz, Kłaczkiwski są bohaterami Ukrainy, a ich pomniki zdobią wiele ukraińskich miast. Zbrodniarze nie doczekali się kary, a państwo ukraińskie odznacza ich najwyższymi honorami.